Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider trzy. Znajdujemy się teraz już w ostatnim poziomie w Londynie. Yy, jesteśmy, jest to poziom o nazwie City. I jak widzicie, musimy zebrać tutaj jeden sekret, który od razu zobacz, yy, który od razu zbierzemy na początku. Yy, I to jest walka, że tak powiem, finałowa z bossem. Tylko nie możemy go, jej w zasadzie, pokonać w tradycyjny sposób, czyli pistoletami, ponieważ tak się nie da. Musimy wymyślić na nią sposób i zobaczycie, jak ją trzeba pokonać. Więc lecimy. I teraz tak, ona będzie w nas strzelała pociskami z, z tej swojego, właśnie z tego artefaktu. Zaraz zobaczycie właśnie, tak to wygląda. Teraz skaczemy tu. Nie! Fuck. Fuck, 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 fuck. Won! Kurde, chciałem to za szybko zrobić. Tak, ona zbiera jakąś energię, kumuluje ją sobie i potem nas strzela. O kuźwa. Czy ona nam też życie zabrała tym jednym strzałem? Apteczka. Tak się nie będziemy bawić, moja droga. Tak, i tu jest sekret. Co? To nie tu? Oh my god, to jest wyżej. Ale zlamiłem teraz. Myślałem, że to jest tam. Kurna mać, ile my apteczek stracimy. Mogłem wczytać w sumie. Nie wiecie co zrobię, tak wczytam to. Jeszcze raz to przejdziemy. O, miał być krótki level, a się zaraz okaże, że będziemy go przechodzić dwadzieścia minut. Dobra, teraz lecę już tam na górę. A i tak w sumie będziemy musieli jeszcze raz potem wracać. No dobra, nieważne. Ale sucza, no. Jeszcze nas strzela jakimś badziewiem. No kurna, ale przecież tego się nawet uniknąć nie da i zabiera mi prawie pół życia. Fuck you, nie trafisz mnie teraz. Okej, i ten sekret jest w tym miejscu chyba. Czy ja się mylę, czy się nie mylę? Nie mylę się. Tak, ale będziemy musieli tak od nowa przejść na górę. Właśnie tam. No teraz to mi nic nie zrobisz, kochana. Możesz sobie strzelać do woli.
Yy, rakieta do bazuki i duża apteczka. W sumie mam ochotę jej tak z bazuki wyjechać, że naprawdę za ten cały poziom w Londynie. <laughs> Okej. Tak swoją drogą, ile mamy tych naboi? czternaście. Dobra, przydadzą się w Tinosie na pewno. Jeżeli wiecie, co mam na myśli. Okej. I teraz z powrotem na górę. Więc zapiszę sobie tylko tu. Jak już mam sekret, bo jeszcze ona mnie zjedzie tym swoim strzałem i będzie fail. Oho, już prawie mnie trafiła. Tak, i ogólnie cały czas się będziemy wspinać coraz wyżej wraz z nią. I dopiero na samej górze będziemy mogli ją załatwić w pewien fajny w zasadzie sposób. Fajnie to wymyślili. O nie, teraz jak mi pieprznie, to padnę pewnie. O, nie trafiłaś. Ha, ha, ha. I z czego się śmiejesz, kurde? Ja jestem lepszy od ciebie. Nie ma tak. Apteczka, apteczka, bierz to. Tak, teraz będziemy pięć godzin z-, y, wchodzić na jedną półkę. Oh my god. Apteczki przydadzą się. O nie. Poszła won z tym. O, ten jakiś helikopterek to nasz? Czyżby na nas tam oczekiwał? Dobra. Za pierwszym razem, jak yy, padłem? LOL, ile mi życia zostało? Ja pierniczę. Może powiem to tak, a po dobra, nieważne. Teraz będzie masakryczny skok, bo... O, udało się. Tak, i teraz musimy rozwalić sobie ten akumulatorek i ją porazi prąd. Tak. Inaczej jej się pokonać nie dało. I teraz my również nie możemy wejść na to, bo również nas porazi wtedy prąd. Musimy go sobie wyłączyć tamtym przyciskiem naprzeciwko, ile go widzicie, i zebrać sobie artefakt. Jeszcze powiem to, co chciałem powiedzieć wcześniej, że za pierwszym razem, gdy przechodziłem ten poziom, to mordowałem się tutaj chyba, nie wiem, na pewno długo, dość długo, ponieważ nie wiedziałem po prostu, jak ją pokonać. To nie było, to nie jest takie bardzo oczywiste, że trzeba w to strzelić i to ją zabije, tak?
I to przez przypadek mi w końcu się udało zrobić. A na samym początku ja w ogóle ścigałem się z nią tutaj na samą górę, bo myślałem, że trzeba pierwszym tutaj dotrzeć do tego helikoptera czy coś. I, i właśnie y, jeszcze w nią tutaj strzelałem ze wszystkiego, co miałem i ona cały czas żyła. W końcu przez przypadek udało mi się strzelić w to i zginęła. Więc pamiętam, y, traumatyczne przeżycia miałem z tym, y, z tym poziomem. Dobra, teraz musimy przeskoczyć tam na drugą stronę. Yy, na drugą stronę. Tak jest. Stąd chyba sobie przeskoczymy normalnie, mam nadzieję. Chyba że głową zaryjemy o sufit. Tak jest. Tu jeszcze możemy wejść, ale już tu dalej chyba nie. Tu już nas dalej porazi. Więc tutaj musimy zrobić to tak, naokoło, do przycisku. Wyłączyć sobie yy, prąd. Teraz możemy wejść i zabrać nasz ostatni artefakt. Mam już cztery. Zwiedziliśmy praktycznie już cały świat. Podnieś to. Tak, i tutaj się z wami pożegnam. W następnym poziomie już zaczniemy Antarktydę. I to będą znacznie przyjemniejsze poziomy niż te londyńskie. No i co, jeżeli wam się spodobało, to zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Tomb Raider trzy. Już w sumie dużo nam nie zostało. No, to w zasadzie tyle. Cześć!